Witajcie! Przed Wami wyjątkowy pojedynek. Boisko piłkarskie stanie się dziś areną dobrego słowa. Pamiętajcie, słowa to wasi zawodnicy, to świadcząca o was samych drużyna. To, jak mówimy, świadczy o nas, a słowa, których używamy, mają wpływ na to, jaki jest świat, jaka jest arena, na której rozgrywamy nasze wspólne zawody. Na dzisiejszy mecz powołana została specjalnie wyselekcjonowana jedenastka. Znane osoby specjalnie dla Was założyły koszulki meczowe, a ich zadaniem jest przekonać Was, że na co dzień warto dobrze dobierać słowa i mówić w sposób kulturalny. Ocencie, który zawodnik przekonał Was najbardziej. Wystawcie oceny meczowe. I uwaga, konkurs. Może uda Wam się rozpoznać naszych zawodników, podać ich imiona, nazwiska, pseudonimy artystyczne i wskazać, czym się na co dzień zajmują. Na najlepszych czekają nagrody. Zaczynamy.
Festiwal Dobrego Słowa to jest fantastyczna inicjatywa. Dlatego specjalnie z tej okazji napisałem dla Was wiersz. Może on Was przekona, że warto używać dobrych słów. A brzmi on tak. Całkiem mnie już boli głowa, bo w tym mediów pełnym świecie zewsząd słychać brzydkie słowa. W telewizji, w internecie. Lecz jest gorzej, patrzcie sami. Goszczą w domach, parkach, szkołach. Na podwórkach też są z nami. Kto powstrzymać je podoła? Tak nie można. Tak nie trzeba. Tyle piękna w nas jest przecie. Starczy dostrzec błękit nieba, zieleń drzew, na łąkach kwiecie. W ten czas buzię uśmiech zrasza, a wraz z nim i dobre słowa, jak dziękuję czy przepraszam, proszę. To jest piękna mowa. Więc dziewczyny i chłopaki, grajcie z nami w tej drużynie. Morał z tego będzie taki. Dobre słowo niech z ust płynie. Teraz czas bym się odwrócił. Kolor mojej koszulki biały, <laughs> a na plecach ktoś mi wrzucił bardzo fajny cytat mały. Hmm?
Jak powiedział przed kilkuset laty Mikołaj Rej, Polacy nie gęsi i swój język mają. A jest on jak u Tuwima lokomotywa. Ciężki, ogromny i aż pot z człowieka spływa, gdy pomyśli, jak mało o nim wie. Bo czy wiecie, ile słów składa się na polszczyznę? Badania wskazują, że znamy i posługujemy się kilkunastoma tysiącami słów. Słowniki mają ich kilka razy więcej. A wszelkich poprawnych odmian wyrazów jest ponad dwa i pół miliona. Jak zatem widać, mamy z czego wybierać. Dlaczego warto odpowiednio selekcjonować słowa? By godnie siebie reprezentować. Język to nasza wizytówka. Nasze słowa są naszą drużyną. Kadra jest liczna i zróżnicowana. Właściwy wybór jest sztuką. Nie wystarczy desygnować do gry jedenastu najlepszych indywidualnie. Nic to nie da, jeśli nie stworzą zespołu. Trzeba op- dobierać optymalnie najlepszych i najbardziej pasujących. Rotować z mniej szlachetnymi, acz niezbędnymi i łączyć ich kolejnymi spójnikami. Po co? Aby zwyciężać, odnosić sukcesy, mieć satysfakcję z samego siebie. Gdy zaś przyjdzie potrzeba jeszcze się wzmocnić, możemy usiąść i zacząć transferować do naszych zasobów kolejnych słownych podopiecznych. Tak budujemy swój własny klub, przynoszący nam korzyści, a zarazem będący dobrem wspólnym, spoiwem łączącym więzi, wartością szczególną dla nas wszystkich. Taki jest właśnie język. A jeśli ważna dla Was jest rywalizacja, zawsze językiem możecie się pojedynkować. Państwa miasta, Scrabble czy bitwa rapowa. Do mistrzostwa poprowadzą Was słowa.
Sporo uwagi na co dzień poświęcamy temu, żeby w miarę dobrze wyglądać, żeby strój, który wybieramy, dobrze pasował do naszej osobowości, żeby nas reprezentował, żeby owszem był oryginalny, a jednocześnie przekazywał pewną swoistość naszego charakteru. Z językiem chyba jest podobnie. Poprawność językowa na przykład jest trochę jak zaproszenie do rozmowy, jak uśmiech wobec świata. Tak, drugi człowieku, jestem na ciebie gotów, przygotowałem się do tej rozmowy. Znam język, którym chcę przekazać tobie to, co uważam, że jest najważniejsze. Do tego jeszcze warto pamiętać o sprawności językowej. Sprawność językowa to tak jak stosowny strój właśnie. Dobrze nas reprezentuje, jednocześnie pasuje do sytuacji. Z tego wniosek, że warto w ten język zainwestować, warto się go trochę poduczyć zawczasu, warto poczytać różne teksty, by właśnie później, gdy zależeć nam będzie na tym, by się dobrze prezentować, by dobrze odzwierciedlać swoją postawą, swoim właśnie językiem naszą oryginalność, naszą indywidualność, by to było możliwe. Nie wiadomo, co będziemy robili w przyszłości, kim będziemy, kim zostaniemy, jakie role życie nam jeszcze wyznaczy. W każdej jednej język dobrze pojmowany, a więc uświadomiony i świetnie nas reprezentujący, przyda się na pewno.
Czasami jest tak, że wydaje nam się, że nauczyciele nie potrafią podczas lekcji wytłumaczyć nam jakiegoś zagadnienia. Albo kiedy przychodzimy do domu, rodzice wydają nam jakieś zadania, polecenia, a my odpowiadamy im źle i w ten sposób powstaje konflikt, kłótnia. Używajmy dobrych słów, które wyrażają nasze myśli, które wyrażają to wszystko, co mamy w naszym sercu. Używajmy poprawnego języka, żeby wzajemnie się rozumieć, żeby nie trzeba było się kłócić, żeby przez słowa nie ranić drugiego człowieka i nie powodować konfliktów. Używajmy dobrego języka, żeby świat był lepszy i żebyśmy zawsze czuli się zrozumiani.
Żyjemy w czasach wielkich przemian, emocji politycznych, dyskusji. Ku przestrodze słowa z utworu Marcin Luter Jacka Kaczmarskiego. Słowa palą, więc pali się słowa, nikt o treści popiołów nie pyta. Ale moja ze Stwórcą rozmowa, jak syn jego do drzewa przybita. Niech się gorszy prałacia elita, niech się w mękach świat tworzy od nowa, lecz niech czyta kto umie, niech nauczy się czytać, niech powraca do słowa, do słowa.
Słowo ma wielką moc. Czy wierzycie w to? Czy uważacie, że, że to jest słuszne stwierdzenie? Którzy mówią, że słowo, mowa to jest tania, bo można powiedzieć coś. Politycy na przykład są oskarżani często, że mówią, mówią, a potem nic z tego słowa nie wynika. Takie słowo na pewno nie ma mocy. Ale jeśli patrzymy na to szerzej, to na początku człowiek coś pomyśli. Myśl jest tym ziarnem. Potem zamienia się ono w słowo i jeśli słowo jest wiarygodne, jeśli słowo ma tą realną moc, zamienia się w czyn. Także słowo jest tym zaczynem, który tworzy dobre dzieło. E, słowo pozwala nam się komunikować. Ważne jest, jak się komunikujemy, ponieważ to wpływa, to wpływa na to, jak się też czujemy. Tak? Jeśli, jeśli używamy złego słowa, w złym, złej intencji, możemy kogoś zranić, możemy także siebie ranić, ponieważ często też słyszymy ten wewnętrzny głos w głowie, który nas dołuje, tak? Który mówi, nie jesteś w stanie tego zrobić, to oni są lepsi, im się uda, tobie się nie uda.
Ty jesteś słaby. To wszystko realnie na nas działa. Także wewnętrzna mowa jest bardzo ważna. Zewnętrzna mowa do innych. To, yy, to czy mamy tą dobrą energię w słowie, tak? Czy nie obrażamy nikogo. Yy, słowo jest potężne. Słowo jest potężne, nie zdajemy sobie często z tego nawet sprawy. A także w mojej dziedzinie, którą na razie ukrywam, słowo jest kluczowe jako wyrażanie emocji. Emocji, a, na, a nawet dzięki czemuś jeszcze, co dodajemy do tego słowa, no jest to, jest to, jest to coś, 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 co nas po prostu zmienia nasz nastrój. Zmienia nasz nastrój na lepszy. Mam nadzieję, że niektórzy się domyślą, o co chodzi. W każdym razie słowo może być tym narzędziem do stworzenia jakiegoś dzieła. Pozdrawiam Festiwal Dobrego Słowa i jestem z wami. Do zobaczenia.
Zostałem zaproszony na Festiwal Dobrego Słowa. Co to jest dobre słowo? Słowo ma wielką moc, to już wiemy. Słowo potrafi skrzywdzić, słowo potrafi uszczęśliwić, słowo potrafi wzruszyć, słowo potrafi bardzo dużo rzeczy. Yy, aktorzy głównie na scenie posługują się słowem. Przekazujemy informacje, przekazujemy nasze emocje, yy, opowiadamy o różnych rzeczach. Słowo w każdym aspekcie naszego życia pełni bardzo ważną funkcję. Dlatego musimy o nie dbać. Musimy uczyć się nim odpowiednio posługiwać. Musimy uczyć się, e, jak używać pewnych słów, które stworzą zwroty, które stworzą zdania, które stworzą wielkie myśli, po to, żeby móc zmieniać ten nasz świat. A świat im jest piękniejszy, tym nam jest lepiej. Dlatego te słowa są bardzo ważną częścią naszego świata. Dbajcie o te słowa, dbajcie o to, żeby wyrażać się poprawnie, żeby wyrażać się pięknie. Nasz polski język jest wyjątkowy, ma przepiękne słowa w swoim słowniku. Uczcie się ich, poznawajcie je i przekazujcie je dalej. Przekazujcie je mądrze, przekazujcie je zgodnie ze swoim sumieniem, przekazujcie je w dobrych celach, przekazujcie je po to, żeby kogoś uleczyć, po to, żeby kogoś uszczęśliwić i po to, żeby kogoś pokochać. Używajcie pięknych słów, a ja jeszcze raz pozdrawiam Festiwal Dobrego Słowa.
Żyjemy w dziwnych czasach wirtualnych, multimedialnych, jesteśmy pozamykani, odizolowani i właśnie w tym czasie obecność i dobre słowo to jest wspaniałe lekarstwo. I ono wcale nie musi być aplikowane tylko chorym i potrzebującym. Każdy z nas po prostu potrzebuje dobrego słowa i człowieka. Ja się bardzo cieszę, że komputer, że robot nie zastępuje drugiego człowieka. To jest bardzo ważne. A kiedy sobie uświadomimy, jaką mamy moc, moc dobrego słowa, moc zmieniania życia tym słowem, to może w końcu zaczniemy korzystać z tej mocy.
Witajcie, drodzy uczestnicy Festiwalu Dobrego Słowa. Chciałbym dzisiaj uzasadnić tezę, dlaczego warto mówić dobrym słowem, mówić piękną polszczyzną, mówić kulturalnie. Otóż według mnie, tylko mówiąc pięknie, poprawnie i używając odpowiednich słów, zostaniemy wysłuchani i zrozumiani. Ja razem z moimi kolegami chcemy przekazać często pewne treści ze sceny. Jakkolwiek nie byłyby one pięknie ubrane w piękną formę muzyczną, nie będę zdradzał na razie więcej, to dopóki treść i słowa i tekst, który przekazujemy, nie będzie piękny, nie zostanie on wysłuchany. Zdarza nam się też mówić do pewnego grona ludzi, czasem kilkudziesięciu, czasem kilkuset, i tylko wtedy, kiedy będziemy mówić pięknie, będziemy mówić pozytywnie i będziemy używać odpowiedniego, kulturalnego języka, zostaniemy wysłuchani i zostaniemy prawidłowo zrozumiani, a przecież na tym nam wszystkim zależy. Zostało też kiedyś pięknie powiedziane, że dopiero wtedy, kiedy ktoś nas słucha, słyszy także, kim jesteśmy. A to też jest bardzo ważne, bo przecież każdy z nas ma swoje cechy osobowości, ma swój charakter i wypowiadając się, chcemy też dać się poznać jako piękni, kulturalni ludzie. Życzę Wam wszystkiego dobrego i pięknego wysławiania się, pięknej polszczyzny, wielkiego zasobu słów i do usłyszenia, do zobaczenia.
Ahoj, cześć. Język to jest nasze dobro wspólne, dlatego naprawdę powinniśmy robić wszystko, żeby był pełen pozytywnych wartości, szacunku i żeby ten dialog między wszystkimi uczestnikami i uczestniczkami e, rozmowy przebiegał po prostu jak najlepiej i żeby każdy e, się dobrze rozumiał, żeby ten komunikat właśnie był czytelny e, i zrozumiały. A zatem Jeśli my oczekujemy, żeby inni byli mili dla nas, my tak samo bądźmy mili dla innych właśnie, używając dobrego, pozytywnego języka. A zatem apeluję do wszystkich, mówmy do siebie w sposób piękny, zrozumiały, czytelny i kulturalny. Trzymajcie się, pozdrawiam. Ahoj, cześć.
Chciałbym zwrócić Wam uwagę, że nie warto przeklinać jak szewc. Lepiej używać pięknego polskiego języka, bez wulgaryzmów, bo to tylko świadczy o tym, że nie mamy do siebie żadnego szacunku, a warto mówić dobrym słowem, no bo to i człowiek lepiej się czuje i milszy dzień. Życzę wszystkim miłego dnia. Do widzenia.